Czesiu wydał, asfalt się pali na horyzoncie, dym, kurz i stali. KRISTO i Patryk, drużyna snów. Gaz to dechy, brak wątpliwych słów.
To jest niesamowite. W pewnym momencie wjeżdżaliśmy w tłum ludzi. Powiem szczerze, że nie mogłem się aż skupić na jeździe. Myślałem tylko o tym, żeby wszędzie, gdzie są ludzie, żeby gdzieś tego boka zapiąć, żeby pokazać tą atmosferę, jak kiedyś wyglądały rajdy, jak te auta powinny jeździć. Czasy nie miały kompletnie żadnego znaczenia. Atmosfera udzielała się z każdym kilometrem. Ludzi było po prostu niesamowita ilość. Nigdy w życiu nie widziałem tylu ludzi na odcinkach.
Zaklęte zakręty, wiatru melodia. Każdy odcinek to nowa harmonia. Patryk krzyczy, KRISTO się śmieje. Czesiu w odpowiedzi rykiem szaleje. Światła migocą, czas nie istnieje. Na tej trasie magia się dzieje. Czesiu jest lwem, my jego duszą. Każdy kilometr nam serca porusza. Przód do góry, ogień z rury, kręcą się koła, wirują chmury. Przód do góry, ogień z rury, raj legendy żyje, to my, królowie trasy tej.
Moi drodzy, Subaru Impreza SPEC C. Krzysztof Chorąży, Patryk Chorąży. Wielkie, ogromne brawa. Zadeklarował, że nie pojedzie na czas i nie pojechał na czas. Robił wszystko, żebyście zapamiętali jak najlepiej drugą edycję Polskiego Rajdu Legend. Krzysiu, spełniłeś swoje marzenie?
Tak, spełniłem swoje marzenie. Zawsze chciałem odczuć, jak to jest wjechać w taki tunel z kibicami. I powiem, że dzisiaj to się udało. Było was mnóstwo na trasie. Miałem dla ciebie naklejkę, ale wszystkie rozdaliśmy dzieciakom na trasie, także sorry.